Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Amnesia Mroczny Obłęd. Dobra, idziemy dalej. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy. Dokładnie w tym samym miejscu. I jestem kompletnym idiotą. Trzeba pójść tu. Skocz. Dziwna energia mnie odpycha. Trzeba pójść tu. Otworzyć te drzwi. Jesteśmy na wolności. Tyle. Już. Tak. Musiałem do tego jakoś dojść. No, to mi przypominało głos tego tatuśka z Bioshocka. O, inwentarz. Dobra, co ja mam? Klucz do winiarni, spoko. To krzesiwa 2. Mało oliwy mam. Chodźmy dalej. Hol wejściowy. Wracamy się, dokładnie. Ponieważ trzeba pójść w inne miejsce. Oh yeah. Nie pamiętam, gdzie ono było. Dlatego będziemy musieli sobie tutaj pochodzić, poszperać. Pochodzić, bo pozwiedzać, popenetrować trochę jeszcze to miejsce i się wtedy wszystkiego dowiemy. No kurwa! Jaki skurwysyn. Sorry. Dwa tutaj rugania. Dobra, jakieś żygi. Ser szwajcarski. No spoko. Może być. Tutaj raczej nie przejdziemy. Nie uwierzycie, ale jest to już czwarty odcinek. Zagrajmy w Amnezję Mroczny Obłęd. Nie wiem, czy mnie w ogóle dobrze słychać. Mam taką, jak nagrywam, mam taką traumę, że mnie w ogóle nie słychać i takie tam. Winiarnia. To tutaj. Mamy tutaj klucz. Użyj klucza, aby je otworzyć. Tylko jak mamy użyć tego klucza? Tak. Możemy wejść do winiarni. Brawo dla mnie. Dobra. Szybciej niech się ładuje. Nie lubię loading screenów. Uuu, zaczęło mulić. Przestało.
Dobra. Bodajże musimy iść na dół. Ten ekran nam się tak słodko rozmywa. Twoja głowa pulsuje, a ręce drżą. No spoko, czyli słabe objawy.
Where did the Baron go?
Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow.
Ciekawa historia. Dobra, mamy tutaj jakąś małą minimapę, która nie wiem, czy może nam jakoś posłużyć. Oh shit. Oh shit. Coś chce wyjść? Dobra, uwaga, przygotujcie się na lęk. 3, 4. Aaaa! Uff. Ale dziwny krzyk to był. Tam możemy się serio rozpierniczyć. Ale głos wydałem taki jak nigdy. Brakuje mi w końcu oliwy. Zabrakło mnie chemikaliami. Na przechowywanie różnych mikstur. Fajnie. Dobra, coś chyba chodzi obok mnie. Nie. Nade mną.
What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst.
My God! Wilhelm, do something!
Accept it. We're not getting out of here alive.
How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Dobra, ja tam tego nie czytałem, bo ja się... Na razie nie chciało mi się czytać.
To tak, weźmy butelkę, schowajmy ją tutaj. Teraz weźmy ten czajnik. Nie, nie możemy tego czajnika wziąć. I zamknijmy po prostu tą skrzynkę. Przyduśmy jeszcze na wszelki wypadek krzesłem i będzie ok. Chodźmy tu. Bo tutaj jest jakiś dziwny szlam. I karteczka. Ale także jakiś trunek, który... Aquaregia. No spoko. To czytamy. Uhuhu. Ups. Nope. To był pod Z. X. Nie no, nie znoszę. O, fajnie się świeci. Powinienem oszczędzać tą oliwę, więc tak zrobię. No, tutaj coś może być. No ciekawe, co będzie, jak zgasimy latarkę. Jakie wiksy się będą dziać. Dobra, wolę nie gasić. No, otwarte drzwi, no miło. One chodzą tak po ekranie, czy po nim, czy jaki to sposób na to, ale to w miarę fajnie wygląda, tak ciekawie. Mamy krzesiwko. A, kolejne krzesiwko. Nic tu nie ma, nie. To na luzie. No, walnęło mi coś. Jakaś beczka.
Lovely. Dobra, musieliśmy się po prostu położyć spać. No dobra. Mi się wydaje, że jego stan jest o wiele, wiele gorszy, ale jeśli tylko to jest taki stan, to spoko. No strasznie. Był na ten sposób jakoś podnieść. Dobra, i to pewnie. Aha. Nie możemy tego użyć. To się zawaliło i nie wiem, jak wrócić, ale musi być jakieś sensowne wytłumaczenie. Dlatego musimy jakoś wrócić. Powrót będzie ciężki, ale wiem, że wrócimy. No, cegłę możemy podnieść i zacząć walić. No ale już koniec naszego odcinka. Był krótki, ale sorry, musi taki być. Cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia.